Pewnego razu jacyś ludzie przyprowadzili swe dzieci, by Jezus je pobłogosławił. Uczniowie jednak ich zganili. Gdy Jezus dowiedział się o tym, oburzył się i rzekł: Pozwólcie dzieciom zbliżać się do mnie i nie utrudniajcie im tego, gdyż do takich jak one należy Boże Królestwo. Co więcej, oświadczam wam, że jeśli ktoś nie przyjmie Królestwa Bożego z taką ufnością, z jaką czynią to dzieci, nie wejdzie do niego. I biorąc je kolejno w ramiona, z serca im błogosławił.
W Ewangelii według świętego Marka widzimy Jezusa, który mówi: Pozwólcie dzieciom przychodzić do mnie i nie utrudniajcie im tego, gdyż do takich jak one należy Boże Królestwo. Dlaczego Jezus wskazuje na dzieci jako przykład dla dorosłych? Nie chodzi tu o pochwałę infantylizmu i beztroski. Kluczowe jest tutaj wskazanie cech, które posiadają dzieci, a które często tracimy w dorosłym życiu. Dzieci charakteryzuje szczerość, prostolinijność, zaufanie i otwartość na miłość. Bez skomplikowanych kalkulacji przyjmują świat i ludzi wokół nich z otwartym sercem. W Piśmie Świętym wielokrotnie spotykamy wezwania do takich postaw. W 18 rozdziale Ewangelii według świętego Mateusza Jezus mówi: Jeśli nie zmienicie swego postępowania i nie staniecie się prostolinijni jak dzieci, to w ogóle nie wejdziecie do tego królestwa. Te słowa przypominają, że nasze duchowe życie wymaga pracy i ciągłej przemiany, abyśmy mogli przyjąć łaskę Bożą z pełnym zaufaniem. Czym więc jest ta dziecięca prostolinijność? Dzieci mówią prawdę bez skrępowania. Jezus naucza nas, abyśmy byli jak dzieci w naszych relacjach z Bogiem i ludźmi, to znaczy szczerzy i otwarci. W Psalmie 51 czytamy: A dla Ciebie milsza jest prawda skryta na dnie duszy. Te słowa mówią nam, że szczerość jest fundamentem prawdziwej relacji z Bogiem.
Dzieci uczą się złych wzorców postępowania od dorosłych. Czy spotkaliście kiedykolwiek sceptycznego i cynicznego pięciolatka? Jeśli tak, to zapewne jego rodzice nie zostali waszymi przyjaciółmi. Zdrowa relacja dziecka opiera się na braku ukrytych motywacji. Małe dzieci nie kalkulują, nie manipulują, bo są autentyczne. Takiej postawy wymaga od nas Jezus, gdy mówi w kazaniu na górze: niech raczej wasze tak znaczy tak, a wasze nie niech znaczy nie. Bo to, co ponadto, pochodzi od złego. Nasza wiara powinna być prosta i autentyczna, a mowa zwięzła. Zaufanie dzieci do rodziców jest pełne i bezwarunkowe. Dzieci wierzą, że rodzice zawsze chcą ich dobra. Jezus wzywa nas do takiego samego zaufania wobec Boga Ojca. W Psalmie 131 znajdujemy piękny obraz w takich słowach: Panie, nie popadło w pychę me serce, nie było dumy w mych oczach. Nie goniłem też za tym, co wielkie lub niedosiężne dla mnie. Przeciwnie, uspokoiłem mą duszę. Jak niemowlę nakarmione piersią matki, moja dusza była jak u niemowlęcia. Właśnie takiego zaufania powinniśmy się uczyć. Otwierając się na miłość, dzieci są gotowe przyjąć ją od swoich najbliższych. Podobnie my powinniśmy otworzyć się na miłość Boga i bliźnich. Apostoł Jan w 4 rozdziale pierwszego listu pisze: Nasza miłość bierze się stąd, że On pierwszy nas nią obdarzył. Kto twierdzi, że kocha Boga, a jednocześnie nienawidzi swego brata, kłamie. Bo kto nie kocha brata, którego widzi, nie może kochać Boga, którego nigdy nie zobaczył. Mamy też od Niego przykazanie, aby ten, kto kocha Boga, kochał też swojego brata. Pan Jezus nie wymaga od nas niemożliwego. Pokazuje, że możemy w sobie zmienić wiele, by stawać się coraz lepszymi ludźmi. Otwórzmy się zatem na Bożą łaskę oraz drugiego człowieka. To nie jest łatwe, ale jest możliwe. W 12 rozdziale listu do Rzymian Paweł zachęca nas takimi słowami: Nie podporządkowujcie się już wzorcom tego wieku. Niech was przeobraża nowy sposób myślenia, abyście potrafili rozpoznać, co jest wolą Bożą, co jest dobre, przyjemne i doskonałe. Bądźmy więc jak dzieci, szczerzy, rozsądnie ufający i otwarci na miłość. Taka postawa wymaga pokory i odwagi, by odrzucić maski dorosłości i otworzyć się na prawdziwe życie w Bożej obecności. Niech nasze serca będą gotowe na przyjęcie Królestwa Bożego. Niech nam wszystkim Bóg błogosławi.